Rudolf nadchodzi! Rudolf nadchodzi! Winda?
A może zostawiłem go w koszarach niewidzialnych?
Moment. Zaraz.
To chyba te akumulatory, o których mówiła Patrycja, ale jak je wyłączyć?
Może zrobimy spięcie?
Możemy to zrobić, Jadwigo?
Z przyjemnością. Wpisz do krzyżówki nazwy.
Poddaję się.
Ułóż układankę.
O, chyba nie. Oj, nie. Dobrze. Ajajajajaj. O, chyba nie. Dobrze. O, chyba nie. Mhm. O, chyba nie.
Tak.
Chyba tak. Mhm. O, chyba nie. Dobrze. Tak. Chyba tak. Oj, nie. Oj, nie. Oj, nie. Oj, nie.
Tak.
Dobrze. Tak. Dobrze. Chyba tak. Dobrze. Ajajajajaj. Tak. Dobrze.
Tak.
Nie. Nie. Ajajajajaj. Oj, nie.
Nie. Nie. No chyba nie. Ajajajajaj. Dobrze. Mhm. Nie. Nie. Oj, nie. Chyba tak.
Tak.
No chyba nie. No chyba nie. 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 Oj, nie. Ajajajajaj. Dobrze. Nie. Oj, nie. Nie. Tak. No chyba nie. Nie. Dobrze. Tak. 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 Chyba tak.
Gratulacje! Zadanie zaliczone.
Dobra, jeden zepsuty. Jeszcze jeden i...
A co tu się dzieje? Kim wy?
Klekocie, powstrzymaj go przez chwilę!
Ja? Ale... A właściwie co mi tam? Niedobry profesor. A masz to za Patrycję! I jeszcze raz ty, dzbanie jeden.
No, Jadwigo, daj mi coś szybkiego i niezbyt skomplikowanego.
Ała!
Przeczytaj podpowiedzi, a następnie umieść liczby w odpowiednich polach obrazka. Wciśnij przycisk Sprawdź, aby zobaczyć, czy nie popełniłeś błędu.
Tak. Hmm? Może... Zaraz. Tak.
Niestety co najmniej jeden element został wstawiony nieprawidłowo.
Hmm? Hmm.
A może... Zaraz. Czyżby? Tak.
Niestety co najmniej jeden element został wstawiony nieprawidłowo. Spróbuj jeszcze raz.
Tak. Tak.
Gratulacje! Zadanie zaliczone.
Udało się. A teraz w nogi!
Ała!
Masz tu jeszcze raz ode mnie, Rudolfie, na tak zwane do widzenia.
Dopadnę was, małe smyki! Jeszcze się spotkamy!
Zamykaj!
Już udało się?
Mamy nadzieję, że tak. Dokąd prowadzą współrzędne, które przekazaliśmy Patrycji?
Tu, do naszego laboratorium, konkretnie do podziemi.
No to chodźmy zobaczyć, czy się jej udało uciec.